Range Rover Velar przeszedł kolejny już lifting. Tym razem prace koncentrowały się na nowym wnętrzu i hybrydzie plug-in. To już druga modernizacja w cyklu życia modelu. Poprzednia miała miejsce w 2020 roku, czyli 3 lata po rozpoczęciu produkcji. Zmiana wielkości wyświetlacza oraz jego mocowania spowodowały, że wnętrze nabrało surowego, ale bardzo luksusowego charakteru. W układzie hybrydy plug-in znalazł się powiększony do 19 kWh akumulator, który pozwala na pokonanie dystansu 64 km w trybie zeroemisyjnym.
Polska to piąty rynek dla Skody w Europie pod względem liczby sprzedanych egzemplarzy samochodów z napędem na cztery koła. Prawie 20% Skód wyjeżdżających z naszych polskich salonów również posiada układ 4x4 i dotyczy to zarówno egzemplarzy z silnikami spalinowymi, jak i bateryjnych elektryków. Gdzie sprawdzić skuteczność takiego układu? No oczywiście najlepszym do tego miejscem jest Skandynawia. Zamarznięte jezioro, mnóstwo lodu i opony z kolcami. W takich warunkach układ 4x4 jest wręcz obowiązkowy, ale docenicie go również ciągnąc przyczepę, czy zjeżdżając z asfaltu w jakiś lekki teren, albo chociażby wtedy, kiedy pada deszcz i potrzebujecie po prostu mnóstwo bezpieczeństwa. Dzisiaj Skoda oferuje układ 4x4 zarówno w Octavii, jak i w Superbie, w Karoqu, w Kodiaku, no i oczywiście w bateryjnym Enyaqu.
Największym koncernem motoryzacyjnym na świecie po raz trzeci z rzędu okazała się Toyota. Japońska firma najlepiej poradziła sobie z półprzewodnikowymi kryzysami, sprzedając w ubiegłym roku na całym świecie ponad 10,5 miliona samochodów. Drugim co do wielkości globalnym producentem uznano Volkswagena. Ubiegłoroczna sprzedaż marek wchodzących w skład grupy to prawie 8,5 miliona aut. Najniższe miejsce na podium należy do koncernu Hyundai'a, choć po publikacji wyników sprzedaży za rok 2022 Koreańczyków może wyprzedzić General Motors. Operator autostrady A4 między Krakowem i Katowicami zapowiedział podwyżkę opłat za przejazd począwszy od dnia 3 kwietnia bieżącego roku. Kierowcy samochodów o dopuszczalnej masie całkowitej 3,5 tony na każdej bramce zapłacą 15 zł. Aktualna opłata wynosi 13 zł. Przejazd 70-kilometrowym odcinkiem A4 podrożał już w lipcu ubiegłego roku. Tegoroczną podwyżkę operator tłumaczy inflacją. Koncesja na obsługę małopolskiego odcinka autostrady A4 dla Stalexportu kończy się w 2027 roku.
Elon Musk poinformował, że firma Tesla planuje zmiany w projekcie i oprogramowaniu swoich pojazdów. Wszystko z powodu wysokich kosztów napraw oraz nierzadko mocno zawyżonych z tego powodu stawek ubezpieczeniowych. Według danych firm ubezpieczeniowych średnia cena szkody odnotowanej w raportach historii pojazdu na samochodzie marki Tesla wynosi ponad 14 tysięcy euro. To więcej niż w przypadku modeli Porsche czy Jaguara. Większość rozbitych Tesli zostaje uznana za szkodę całkowitą. Sezon Formuły 1 rozpocznie się już na początku marca, jednak zanim poznamy potencjał poszczególnych zespołów, czeka nas seria prezentacji nowych barw. Jako pierwszy nowe oklejenie swojego auta VF23 pokazał zespół Haas F1. W ekipie Haas'a startować będą doświadczeni kierowcy, jednak bez większych sukcesów: Kevin Magnussen oraz Nico Hülkenberg. Przedsezonowe testy odbędą się w Bahrajnie w ostatni weekend lutego. Tydzień później na tym samym torze zaplanowano pierwszą tegoroczną rundę.